Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was na kolejną katechezę, a będzie o dywersji na kolei, która była tydzień temu. Dla mnie to był obraz, jak działa szatan w ogóle, taki obraz działania szatana. My bardzo często z dzieciństwa mamy taki obraz działania złego ducha, że diabełek to jest taki z różkami, ze smołą i z, wideł- z widełkami. Natomiast szatan to jest konkretna rzeczywistość, która boi się jasności, boi się światła, czyli Chrystusa. Ja pomijam cały aspekt społeczno-polityczno-wojskowy, to nie jest moje zadanie, tylko chcę wam pokazać właśnie, że pod osłoną nocy szatan próbuje nas zwabić, próbuje nas skusić do tego, abyśmy odwrócili się od Boga, chodzili w ciemności. Można wyobrazić sobie, że nasze życie kiedyś tak będzie wyglądało, nie daj Boże, jeśli się odwrócimy od Boga, że będziemy w ciemności i nie będziemy widzieli światła albo nie będziemy mogli do tego światła dojść. Szatan jest tym, który nas przeklina, czyli źle nam życzy, ale odwrotnością dla nas, czy naszym motorem jest błogosławieństwo. Moi drodzy, zachęcam was do tego, już kiedyś o tym mówiłem, powtarzam się, ale nigdy mało o tym mówić, o tym, abyście byli ludźmi błogosławieństwa, bo i błogosławieństwo, i przekleństwo ma na nas wielki wpływ. Przekleństwo też wraca do człowieka, ja też tego doświadczam nawet w naszej parafii, kiedy ktoś coś gdzieś tam kajś, czy w naszej parafii, czy gdziekolwiek indziej o mnie mówi tak czy inaczej, czy ja też tak mówię, bo też niestety się zdarza, też jestem grzesznikiem i też się z tego spowiadam. Natomiast błogosławieństwo to jest życzenie dobra drugiemu człowiekowi. Kto może błogosławić? Jest błogosławieństwo liturgiczne i ono jest zastrzeżone diakonom, prezbiterom i biskupom, czyli na mszy świętej błogosławieństwo sakramentalne, ale jest też błogosławieństwo, nazwijmy to duszpasterskie, które może czynić każdy z nas. Jedziesz do pracy, pobłogosław męża, żonę, dzieci idą do szkoły, pobłogosław je, uczyń znak krzyża. Błogosławieństwo to nic innego jak zwrócenie się ku Bogu i czynienie dobra. Błogosławieństwo to przyzywanie Boga. Znak krzyża jest też błogosławieństwem, wezwaniem imienia Jezusa, aby oddać Bogu chwałę i zwrócić się ku Niemu. Błogosławieństwo to nie magia, ale uwielbienie Boga i przyzywanie Jego łaski, powierzeniem się w Jego opiekę. Dlatego zachęcam każdego i każdą z was, abyśmy stawali się ludźmi błogosławieństwa, także poprzez słowa, które wypowiadamy. Zobaczmy, do kogo, jak się zwracamy, jak o kim mówimy, czy mówimy dobrze. Jeśli nie potrafimy mówić o kimś dobrze, ja coraz częściej tak robię, to po prostu milknę, żebyśmy w swoim otoczeniu stawali się ludźmi pokoju, bo błogosławieństwo przynosi pokój, niepokój przynosi przekleństwo, taka dywersja, o której powiedziałem, czyli zniszczenie człowieka, tak na marginesie, gdyby tak pociągi, nazwijmy to, wykoleiły się, a pociągi dla mnie są czymś bardzo bliskim, bo jestem miłośnikiem kolei, to też rodzinne strony mojego taty, gdzie też się wychowałem, kilkaset razy tamtędy przejeżdżałem pociągiem, trasa bardzo ruchliwa. Tragedia by była wielka, bo jak to powiedziano, w jednym z pociągów było ponad czterysta osób. Więc zobaczcie, co robi szatan, nie mówiąc personalnie, nie odnosząc się do nikogo, ale dla mnie to było działanie diabelskie. Chce zniszczyć człowieka, chce zniszczyć każdego z nas. My się jemu nie dajmy, stawajmy się ludźmi błogosławieństwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.